Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać makijaż rozświetlający, który jest idealnym rozwiązaniem na lato. Zaczynamy! Tak naprawdę podstawą każdego makijażu jest dobra pielęgnacja i ja już na sobie mam nałożony swój ulubiony krem i pamiętajcie, że dzięki temu na pewno lepiej będzie wyglądał właśnie cały makijaż, bo przygotowanie skóry jest bardzo istotne, szczególnie kiedy właśnie chcemy osiągnąć taki efekt zdrowej, błyszczącej skóry. Podkład. To będzie pierwszy krok zaraz po pielęgnacji, pierwszy krok w makijażu i tutaj oczywiście też musimy pamiętać, że jeżeli chcemy osiągnąć efekt, w którym nasza twarz będzie rozświetlona, nie wybierajmy takich podkładów, które są mocno kryjące, mocno matujące, bo tak naprawdę właśnie już ta podstawa jest bardzo istotna, dlatego ja sięgnę po podkład rozświetlający, który już delikatnie właśnie te, tej skórze doda takiego blasku, ale nie będzie się na pewno świeciło, nie mylmy tego makijażu z makijażem, który będzie się świecił, bo nie o to chodzi. Ja podkład bardzo lubię nakładać gąbeczką, wtedy ten efekt jest jeszcze bardziej naturalny. Tak naprawdę lepiej delikatne, cieńsze warstwy, a dokładać w miejscach, w których potrzebujecie, niż od razu nakładać bardzo dużą ilość. W dzisiejszym makijażu też będę opowiadała Wam o tym, żeby podejść do sprawy całościowo. Wiadomo, że właśnie latem odsłaniamy też nieco więcej naszego ciała, więc o tym też będę wspominała, jak można właśnie połączyć swój look w całość. Więc jeżeli chodzi o podkład, tutaj też jak widzicie mam dzisiaj nieco większy dekolt. Pamiętajcie, żeby nie stworzyć takiego odcięcia, w którym tylko będziemy nakładać podkład na naszą twarz i w pewnym momencie będzie ta linia widoczna. Fajnie rozprowadzić to w taki delikatny sposób również na szyję, jak i właśnie na dekolt, jeżeli jest on e, troszeczkę większy, żeby tutaj zadbać o wyrównanie kolorytu całości. Czas na korektor. E, to też etap, który w pewnym stopniu może być e, jakby też konturowaniem naszej buzi, bo oczywiście oprócz tego, że nakładamy korektor pod oczy, żeby rozświetlić i obudzić swoje spojrzenie, możemy delikatnie dodać korektor również na czubek nosa, na środek czoła, tak żeby właśnie już na tym etapie delikatnie dodać jakby formę trzy D temu makijażowi, żeby nie był on zbyt płaski. I korektor również jest bardziej rozświetlający niż mocno kryjący, żeby właśnie utrzymać ten efekt delikatnie rozświetlonej buzi. Przeciągam go nieco na swoją powiekę w takiej właśnie delikatnej wersji, żeby służył mi również jako baza pod cienie.
Czas na puder i tutaj też zdecydowanie zalecałabym, żeby nie sięgać po mocno matujące i raczej traktować puder jako krok, który ma nam utrwalić to, co nałożyłam przed chwilą, niż właśnie te buzie mocno zmatowić. Przechodzimy do makijażu oka i tutaj też nie chciałabym, żeby ten makijaż był bardzo mocny, dlatego no, bazą każdego mojego makijażu jest właśnie stworzenie takiego płótna, jakim jest jasny cień na całą powiekę ruchomą, jak i aż do okolic naszych brwi, żeby właśnie tę całą, e, całą strefę rozjaśnić i żeby była to taka baza pod to, co będziemy tworzyć za chwileczkę. Płaskim pędzelkiem najlepiej mi się właśnie pracuje przy tym etapie w makijażu. I w dzisiejszym makijażu też pokażę Wam uniwersalność niektórych produktów i to, że możemy właśnie na przykład taki bronzer, który jest z delikatnymi drobinkami, używać jako bronzer, ale również jako cień, który ma nadać kształt Waszemu oku, który będę właśnie konturowała załamanie mojej powieki. Zawsze na otwartym oku zaznaczam sobie to miejsce, a potem pracuję. I oczywiście im więcej macie czasu na to, żeby cień wyblendować, tym lepiej, bo tym piękniejsza chmurka tego koloru Wam się pojawi. I aby makijaż oka był spójny, zawsze delikatnie jeszcze przedłużamy to o dolną powiekę, żeby nie było takiego brzydkiego odcięcia. I tak naprawdę już widzicie, że to oko nabrało trochę innego kształtu i jeżeli chodzi o rozświetlenie, to myślę, że nie będzie to dla Was nic dziwnego, że rozświetlacz będzie też jedną z głównych ról w dzisiejszym odcinku. I tutaj też zarówno rozświetlacz, który pomoże nam w wykonturowaniu i w podkreśleniu partii na naszej całej twarzy, ale również na naszej powiece, właśnie na tej powiece ruchomej. Ja najbardziej lubię rozświetlacz tutaj przy makijażu oko, nakładać go właśnie opuszkiem, wtedy go wtłaczam w miejsce, w którym najbardziej chcę, żeby on tu był dość intensywny. Mam wrażenie, że to też przyspiesza być może Wasz makijaż, jeżeli na przykład chcecie osiągnąć ten efekt w jak najkrótszym czasie. Ale też mniejszym pędzelkiem delikatnie dodaję sobie tego rozświetlacza pod łuk, pod brwi, na łuk brwiowy właśnie.
Wytuszowanie rzęs to oczywiście wisienka na torcie w makijażu oka. Tutaj mam wrażenie, że fajnie, jeżeli uzyskacie jak najbardziej dramatyczny look, czyli faktycznie tusz, który doda nie tylko długości, ale objętości. Możemy nałożyć kilka tych warstw, żeby faktycznie te rzęsy były mocno widoczne. I brwi, brwi, czyli nasza, o, nasze obramowanie oka. Tutaj, jak widzicie, ten makijaż oka też nie jest zbyt y, intensywny, więc chciałabym, żeby brwi również by miały taki jak najbardziej naturalny efekt, ale też modny, e, żeby uzyskać delikatne messy. I jeżeli chodzi o samo nadanie delikatnie koloru i jakby e, dodanie tam, gdzie ewentualnie nie ma albo chcę coś przedłużyć, to tutaj idealnie ta kredka się przyda. A potem wszystko będziemy wyczesywać, tak żeby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt. I teraz wszystko wyczesujemy. Tego typu kredka też jest bardzo łatwa w pracy, bo jak widzicie, takim czesadełkiem też ewentualnie możemy wszystko jeszcze naprawić, jeżeli poczuliście, że gdzieś e, pociągnęliście zbyt mocno, zbyt intensywnie. Wszystko jest do wypracowania. I dla utrwalenia i właśnie jeszcze mocniejszego uniesienia naszych brwi możemy też dodać wosk, który też spowoduje, że będą nieco sztywniejsze i bardziej podatne właśnie na to układanie w ten taki bałagan, kontrolowany bałagan. I jeżeli chodzi o makijaż oka, to tak naprawdę jest, już, jest on już gotowy i przechodzimy do konturowania, które w tym makijażu rozświetlającym też jest bardzo istotne, bo moim zdaniem tu nie chodzi o to, żeby ta twarz była mocno właśnie taka wykonturowana takimi chłodniejszymi produktami, żeby to było wyraźne, tylko mamy dodać sobie też delikatnie takiej opalenizny. No jeżeli jesteście opalone, to super, to wtedy już w ogóle będzie wyglądało to absolutnie przepięknie, ale jeżeli nie jesteście tak jak ja, jeszcze lekko bledsze, to właśnie tego typu bronzery, które delikatnie ocieplą, ale również mają w sobie już taki delikatny pyłek drobinek, to będzie na pewno jakby pomagało temu, żeby ten makijaż był właśnie taki piękny, naturalny, rozświetlający, a przy tym mocno wakacyjny, właśnie dzięki temu lekko cieplejszemu odcieniowi. I to jest jeszcze wspaniałe w tym właśnie produkcie, że jeżeli mm, zawsze przeraża Was praca z bronzerem, z tym, że możecie sobie zrobić plamę, to tutaj naprawdę on jest wspaniały do tego, żeby mm, właśnie im bardziej będziecie z nim pracować, tym on będzie bardziej na to podatny, a jego jakby właśnie odcień powoduje, że naprawdę nie zrobimy sobie krzywdy. Nasza buzia nie będzie wyglądała na em, jakiś taki właśnie niefajny kolor, który czasem może przy takich bronzerach, które są zbyt chłodne, dać taki zbyt mocno ziemisty odcień naszej buzi. Tutaj absolutnie tego nie będzie.
I też pamiętajcie o tym triku, że jeżeli gdziekolwiek poczujecie, że jest za dużo, to macie tę gąbeczkę, z której korzystaliście na początku i możecie właśnie sobie wtłoczyć ten podkład ponownie, żeby coś właśnie jakby naprawić w ten sposób. I nie zapominamy o naszym nosie, który też delikatnie właśnie przybrązowiony, oprócz tego, że doda takiej właśnie też opalenizny, to oczywiście to jest też krok, który spowoduje, że cały makijaż będzie delikatny, będzie mocniej, znaczy będzie bardziej spójny, o, w ten sposób. Jak widzicie, już wyglądam na nieco bardziej opaloną, jakbym właśnie wróciła z wakacji, ale żeby dodać jeszcze życia naszemu, naszej twarzy, to oczywiście róż. To jest też etap, którego absolutnie w tym makijażu nie możemy odpuścić. I ja akurat też sięgnę po taki, który ma delikatne drobinki, żeby wciąż podkreślać ten efekt rozświetlenia. I pamiętajmy, że to nie chodzi o to, żeby się świecić jak um, lampki na choince, tylko żeby właśnie ten efekt był taki bardzo delikatny. I więc nawet jeżeli mówię Wam o tym, że bronzer, rozświetlacz i róż, wszystkie produkty mają drobinki, to absolutnie nie przesadzicie, jeżeli one są właśnie w tak pięknym i delikatnym wydaniu, jak w tych produktach. Także nie bójcie się, myślę, że nawet cery, które są mieszane, tłuste, które tego typu makijaży mogą się bać, w tym wydaniu, e, takim bardziej delikatnym, będą na pewno zadowolone z efektu końcowego. I nie wiem, czy pamiętacie, że jeżeli nie wiecie, w którym miejscu róż nakładać, to na kanale już pojawił się taki film, w którym wytłumaczy-, tłumaczymy właśnie te wszystkie etapy konturowania. I jednym z moich ulubionych trików jest to, aby przyłożyć sobie dwa palce do nosa i wtedy wyznacza nam się ta granica początku, żeby ten róż nie pojawił się zbyt blisko Waszego nosa, żeby to było idealnie w punkt. Więc pamiętajcie, żeby wracać też do filmów, które na kanale już są. Rozświetlacz, ponownie wracamy do tego produktu i tym razem oczywiście już nakładamy go w tych miejscach strategicznych na całej naszej twarzy, czyli oczywiście przede wszystkim szczyt kości policzkowych, delikatnie czubek nosa i trik, który delikatnie też powiększy Wasze usta, czyli łuk Kupidyna. I skoro już przy tej strefie jesteśmy, to oczywiście usta. I tutaj, skoro ten makijaż oka jest dość delikatny, myślę, że możemy postawić na to, żeby usta, mimo że nie będą w krzykliwym kolorze, to żeby były bardziej widoczne, więc takim trikiem, który też zdecydowanie właśnie te usta powiększy, jest nałożenie najpierw matowej pomadki, która Wam pięknie te usta zaznaczy, a następnie dodanie błyszczyka, żeby całość była spójna, żeby ten błysk pojawiał się tak naprawdę na każdej strefie Waszej twarzy. Też te pomadki są bardzo trwałe, więc to też na pewno powoduje, że i błyszczyk będzie trzymał się zdecydowanie lepiej.
I na deser wisienka na torcie, czyli błyszczyk, który oczywiście solo też będzie prezentował się pięknie, bo są to błyszczyki, które już delikatnie pigment również mają, ale mam wrażenie, że właśnie w połączeniu z tą pomadką trwałą, matową, ten efekt jest jeszcze bardziej widoczny. I w zasadzie makijaż twarzy jest już gotowy, ale tak jak wspominałam na początku, ten makijaż rozświetlający, tym bardziej latem, musimy traktować całościowo. I wspominałam też, że pojawi się jeszcze jeden ulubieniec i no właśnie, widzki naszego kanału markowego doskonale wiedzą, że absolutnie w zeszłym, w zeszłe wakacje ten produkt mnie w sobie rozkochał i uważam, że jest wspaniałym rozwiązaniem na większe wyjścia. Nie, nie tylko właśnie na dekolt, co za chwilę Wam pokażę, ale także na nogi, na ręce, jeżeli Wasza sukienka na przykład na jakieś większe wyjście, na wesele jest właśnie, no więcej pokazuje, to naprawdę uwierzcie, że ciało prezentuje się z tym produktem wspaniale i co najlepsze, że on dość szybko się wchłania i ten efekt rozświetlenia jest widoczny, ale jakby nie brudzicie ani swoich ubrań, ani nikogo, z kim na przykład przetańczycie całą noc. Naprawdę jest świetny. Pokażę Wam może tutaj też na ręce najpierw, jak ten efekt wygląda. Teoretycznie jest to olejek, jego konsystencja jest faktycznie delikatnie tłusta, ale uwierzcie, że wchłania się bardzo szybko. Teoretycznie nie ma w sobie mocnego pigmentu, a mam wrażenie, że jakby koloryt waszej skóry zdecydowanie lepiej wygląda. Już widzicie to już na dłoni, mam nadzieję, że jest to widoczne. A zaraz nałożymy to na cały dekolt i mam nadzieję, że efekt będzie już naprawdę spektakularny. To jest fajne, że te drobinki są bardzo subtelne, że to nie jest produkt, który jest właśnie bardzo mocno widoczny, tylko taki elegancki i faktycznie idealnie pasuje do tego, co stworzyliśmy na twarzy. To wszystko ma, czy jest ze sobą bardzo spójne. I tak naprawdę to był właśnie ostatni etap, który chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że moje triki, czy to, co Wam pokazałam, okazało się być dla Was przydatne. Mam nadzieję, że też być może odkrywcze, bo faktycznie makijaż nie jest mocny. Jeżeli będzie to makijaż na większe wyjście, możecie dostać, dodać kreskę albo jeszcze jakiś kolor na powiece. Chciałam pokazać taką najbardziej podstawową wersję, taką, która jest idealnym rozwiązaniem też po prostu na co dzień. No i właśnie, jak widzicie, pamiętajcie o tym, żeby ten makijaż rozświetlający był spójny, nie tylko twarz, ale również Wasze ciało, Wasz dekolt. To jest bardzo istotne. No i oczywiście zachęcam do komentowania, do lajkowania i do wciśnięcia, kliknięcia subskrybowania, ale także dzwoneczka, żeby być z naszymi filmami na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnych filmach.